Teraz jeśli chodzi o żywienie dzieci w przedszkolach, otóż ja z przykrością y, dowiedziałam się y, z sesji Rady Powiatu, że są, y, odbywają się akty trucia dzieci w naszych przedszkolach y, i w wykonaniu jednej z radnych powiatowych. Natomiast takie potem informacje zostały powtórzone w mediach. Otóż, proszę Państwa, najpierw zacznijmy od tego, zaraz uzupełni mnie pan dyrektor Piotr Szulc, bo myślę, że to wymaga wyjaśnienia. Ja się przygotowuję jeszcze z tym tematem do szerszego wyjaśnienia, bo temat brzmi poważnie. W związku z tym chciałam poinformować, że w tej chwili skierowałam audyt do wszystkich naszych placówek, żeby stwierdzić, w jaki sposób odbywa się żywienie, jakie jest przygotowanie intendentów, jakie jest przygotowanie zawodowe kucharzy, kucharek. Więc wszystkie tego rodzaju informacje będę posiadała za pewien czas i nie od razu w każdym razie, po zakończeniu tego audytu. Natomiast mogę powiedzieć tak, że proszę Państwa, sama się zdziwiłam, Sanepid rzeczywiście dokonał badań w naszych placówkach, ale nie badał żywności. Nie badał żywności. Badał zapasy magazynowe i ich zużycie w określonym czasie, podstawiając pod program komputerowy. O czym mogą świadczyć te wyniki? O różnych rzeczach. O ubytkach w magazynie, o y, używaniu y, różnych y, rzeczy, do, y, niekoniecznie tylko do ży- żywienia, na przykład solą są, są szorowane patelnie, jak się dowiedziałam. Więc może wynikać z tego, że pokarmy są przesolone. Dopiero sprawdzenie żywności może świadczyć o y, gotowych dań, może świadczyć o y, zawartości jakiejś wielkiej ilości czegoś. Natomiast na podstawie tych badań, które zostały dokonane, no nie można na pewno powiedzieć, że zostały przekroczone normy. Dlatego my to dokładnie sprawdzimy. Czy uda nam się to sprawdzić do, do końca, to nie wiem, bo musimy też zrobić inwentaryzację w magazynach. Ale nasze przedszkola, bo te badania były w ubiegłym roku, nasze przedszkola już od tamtego czasu nieco zmieniły podejście do żywienia. Zasugerowały się tym, co Sugerował z kolei Sanepid. No ale to pan dyrektor więcej powie. Proszę bardzo.
Praktycznie w tej sprawie to już wszystko pani burmistrz powiedziała. Pani radna Wałasek odnosiła się do dwóch protokołów kontrolnych. Tak jak pani burmistrz mówiła, były to badania teoretyczne, nie badania laboratoryjne. Pierwszy protokół dotyczący przedszkola miejskiego numer cztery jest z trzydziestego pierwszego maja, natomiast przedszkola miejskiego na Drzymały protokół jest z listopada ubiegłego roku. Proszę zwrócić uwagę, że od tego, od tych protokołów minęło, od tych badań teoretycznych na podstawie zużycia środków spożywczych minęło w przypadku jednego przedszkola już ponad rok, a w przypadku drugiego przedszkola ponad pół roku. Panie dyrektorki na moją prośbę odpisały, mam te pisma tu przy, przy sobie, nie będę ich cytował. Wdrożono działania naprawcze. Faktycznie to nie jest tak, że, że trują przedszkola, ponieważ szereg działań naprawczych wdrożono. Pani dyrektor przedszkola miejskiego numer jeden wręcz w piśmie pisze, że poprosiła Sanepid o ponowną kontrolę, żeby sprawdzić, czy te działania, które przedszkole wprowadziło, jest skuteczne.
Ja może, przepraszam, przy okazji uzupełnię i powiem Państwu, że
To nie rozumiem, przepraszam, nie rozumiem, bo działania naprawcze trują czy nie trują?
ja przy okazji powiem Państwu, że ja wystąpię do Sanepidu z prośbą o przesyłanie nam tych rocznych raportów. Sanepid nie ma obowiązku przedstawienia tego Radzie Miejskiej, tylko Radzie Powiatu. Natomiast myślę, że warto, żebyśmy też e, kopię tego dostawali do naszej wiadomości.
Nie, proszę Państwa, no tak pan dyrektor to określił programem naprawczym. Powiedzmy sobie, że trochę zmieniły panie intendentki podejście do sposobu żywienia. Więcej ziół, więcej ryb na przykład, ale z drugiej strony też, proszę Państwa, no wkład, wkład do kotła to jest dwa i pół złotego. No czego my możemy wymagać za te pieniądze? No też
cztery złote żywienie dzienne stawka żywieniowa w przedszkolu.
ile?
cztery złote stawka żywieniowa.
Czyli śniadanie, drugie śniadanie i obiad.
Cztery.
Ale cztery złote.
Śniadanie, drugie śniadanie i obiad.
Cztery. Tak. No to czego można wymagać też za to? Oczywiście nie możemy przekraczać norm. E, e, normy, e, ale z kolei e, ja jestem przekonana, że coś jest na rzeczy, no ale do, to są badania magazynowe, tak jak mówię.
Ale taki osąd, że się truje dzieci, to jest po prostu fatalny osąd.
Nie, to nie, dlatego że my nie wiemy, co jest w tej żywności. Nie wiemy. Nie wiemy, co jest dodawane z gotowych półproduktów.
Bada się skład jadłospis.
Jeśli coś jest robione z gotowych półproduktów, to gdyby Sanepid przebadał nasze lodówki, to być może to samo by stwierdził. Ale z kolei też uważam, że jeżeli jest dziewięćset procent przekroczona norma sodu, to może to, to nie wierzę, że y, dziecko bądź nauczyciel, który się tam żywi, też nie y, zjadłby taką potrawę. Po prostu y, myślę, że raczej wiąże się to z gospodarką magazynową, a nie z, bezpośrednio z żywieniem. Myślę, że to, że to wymaga sprawdzenia szczegółowego, dlatego więcej nie powiem dzisiaj, jak sprawdzimy, to, to powiemy.